Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was serdecznie i gorąco na żywo, a dzisiaj ze mną jest Marcin Hołody. Cześć, Marcinku.
Cześć, cześć.
Marcin jest trochę zdziwiony, że jesteśmy na żywo, a umówiliśmy się, że będziemy na żywo, a mówi, że jest zdziwiony, że będziemy na żywo.
Podekscytowany tym.
Słuchajcie, kochani koledzy, umówiłem się z Marcinem na popołudnie dzisiaj, bo chcieliśmy przetestować właśnie kalkulator, o którym pisałem wczoraj i przedwczoraj. I się umówiliśmy tak, że ja będę uzupełniał go, a Marcin będzie mi ewentualnie zadawał pytania. A postanowiliśmy wziąć sobie na tapetę potencjalną firmę zatrudniającą właśnie jednego pracownika, gdzie pracuje szef i pracownik, i zbadamy, czy opłaca i za jaką cenę opłaca się montować kocioł gazowy, tak? Tak, Marcinie, będziemy to robić.
No na przykład, dla przykładu tylko kocioł gazowy, wymiana kotła gazowego.
<clears throat> No właśnie, a tak zapytam w waszym rejonie mniej więcej, za jakie stawki montuje się kotły gazowe?
Znaczy z tego, co jak na przykład odbieram kotły gazowe, też widzę faktury od 1200 za montaż aż do 2000.
Aż do 2000. Za montaż. I w tym prawdopodobnie są jakieś drobne,
Za montaż tam już z materiałem, nie?
z jakimś tam drobnym materiałem.
Tak.
Mhm. Okej.
No tam, jeżeli wychodzi z otwartej komory spalenia, to wchodzi komin, wiadomo, wkład, przewód kominowy.
Mhm.
No ale tak waha się w granicach od 1200 do 2000, nie? Zależy od materiału, od ilości materiału.
Dobra. Ja udostępnię w takim razie. Cześć Robert, witamy Robercie. Właśnie, zachęcałbym wszystkich, żeby zadawali pytania, jeśli się pojawią właśnie w czasie naszego live'a i będziemy starali się od razu odpowiedzieć. <clears throat> Specjalnie wykasowałem cały kalkulator po to, żeby były zera, po to, żebyście widzieli, że samo wprowadzenie i samo tutaj uzupełnienie tego wszystkiego to jest dosłownie kilka chwil i od razu będziemy mieli wyniki. Zasada działania jest taka, że w tabelę wpisujemy dane, te, o których zaraz powiemy, a w licznikach od razu będziemy mieli informacje. Cały kalkulator składa się z dwóch stron. Strona pierwsza, gdzie wpiszemy, wrzucimy koszty firmy i strona druga, gdzie od razu wpiszemy tą przykładową usługę. O, ja tutaj mam montaż pompy ciepła, bo akurat taką poprzednio liczyłem. Dobra, to skonfigurujmy sobie na początek, Marcinie, firmę. Jakie firma Jakie wpisujemy koszty stałe dla tej firmy? Mniej więcej.
Miesięczne.
Miesięczne koszty stałe, nie licząc pracowników.
Znaczy, no to z materiałowe wychodzą w granicach 17 tysięcy.
Bez materiałów, tylko chodzi mi o takie koszty, wiesz, ubezpieczenia, jakieś tam leasingi, jakieś kredyty, takie rzeczy, wiesz, wszystko, nie wiem,
Aha. Znaczy ZUSy, nie ZUSy, takie rzeczy wchodzą, tak?
wynajem nieruchomości, twój ZUS jako, czy tam ZUS właściciela i tak dalej, nie?
No to liczmy koło 6-7 tysięcy.
Czyli około 6-7 tysięcy. Dobra. I tutaj jak widzicie mamy tam 7 czy 6 różnych wersów, więc można to sobie rozpisać, tak żeby jak gdyby nie z pamięci mówić, tylko faktycznie te koszty, nie wiem, księgową, rozumiecie, wszystkie takie elementy tutaj sobie możemy rozpisać. Dobra. W naszym przykładzie zakładamy, że szef firmy będzie jednym pracownikiem i drugim pracownikiem będzie jakiś jego pomocnik. I powiedz, a więc wpisujemy pracownik w kategorii A, zaszeregujemy jednego pracownika w kategorii A i to będzie szef firmy. I ile szef firmy będzie zarabiał? Ile wpisujemy, Marcinie?
Znaczy ja nie wiem, mi to co zostaje, to jest moje. <laughs>
<laughs> Oczywiście, że tak, ale to dobra, wpiszemy w takim razie, żebyś widział, czy zarabiasz więcej niż, wiesz, u kogoś na etacie, to musimy tutaj sobie wpisać jakąś, nie? No bo jeżeli wyjdziemy na zero z zyskiem, 20 zł na rękę, a brutto ile to będzie?
No przyjmijmy te 20 zł na przykład.
Z 35 podejrzewam, gdybyśmy zapłacili od tego wszystkie podatki, ZUS i tak dalej, nie?
Dajmy, no, może tak być.
I załóżmy dla pracownika również wpiszemy 35 zł.
To
Mniej, dla pomagiera ile w twoim rejonie się płaci?
znaczy no 20, koło 25 mu wychodzi na godzinę. Na rękę już, nie?
Na rękę? Mhm. No okej, zostawmy te 35 zł. Tutaj każdy sobie zrobi. A więc zobaczcie, już nam tabela powiedziała, że wszystkie koszty, ona powinna odzwierciedlić, jaki jest faktycznie ten koszt pracowniczy, nie? Czyli ta stawka brutto razy dni, razy godziny powinna nam tutaj od razu przemnożyć i to każdy sobie zweryfikuje, czy faktycznie takie koszty miesięczne ponosi. A więc tutaj wpisujemy nie tylko tą stawkę na godzinę, tylko stawkę brutto. No i dobra, zobaczcie, wpisaliśmy tutaj te dwie pozycje i mamy już pierwsze wyniki. A więc mamy koszt miesiąca 22 400 i załóżmy w tym analizowanym miesiącu mamy 22 dni, a więc koszt dnia to jest 1000 zł i koszt jednostki pracy to jest 50 zł. <clears throat> I teraz te 50 zł to jest nic innego jak te 22 400 podzieliło się przez 440 godzin, czyli te wszystkie godziny, które wyliczyły nam się tutaj z ilości pracowników.
Rozumiesz, Marcinie? Łapiesz do tej pory?
No, ja tak.
<laughs> Ok, jakby koledzy mieli pytania, to oczywiście czekamy. Czekaj, rzucę okiem.
Już mnie cyfry przerażają.
A, Jaro pisze, że elegancka stawka dla pomocnika. To za mała czy za duża?
Bardzo elegancko. Znaczy to nie jest pomocnik, on bardzo dużo umie.
A, dobra.
Można powiedzieć, że samodzielny jest.
Dobra. I teraz naszym zadaniem w drugiej części kalkulatora będzie teraz przypisanie odpowiedniej ilości tych kosztek, tych jednostek kosztowych do tego zadania, o którym będziemy mówić, ale po to tu jest taka korekta, moi drodzy, żebyśmy urealnili te nasze obliczenia, ponieważ w ciągu miesiąca ileś godzin stracimy, to będą godziny związane z przestojami, takie, że cały dzień nie będziemy w stanie pracować, po prostu nie damy rady tych 440 godzin faktycznie umieścić u tych klientów. Dlatego tutaj proponuję dawać współczynnik około 20%, dzięki czemu ta pojedyncza nasza jednostka pracy, jej cena po prostu wzrośnie. Czyli tak naprawdę utopimy te stracone godziny w pojedynczą cenę jednostki pracy, czyli nie wiem, jakieś poprawki, jakieś właśnie przeorganizowanie się, coś, co się nie zazębi, gdzieś nam pół dnia odpadnie, gdzieś nam cały dzień, a gdzieś nam jakiś klient wypadnie. Dlatego stosując tą korektę, jak widziałeś, wtedy mieliśmy ile? Już teraz nie pamiętam, wyzeruję to jeszcze raz. Wtedy nam pojedyncza stawka kosztowała 50 zł, jak damy tą korektę, mamy 63 zł. <coughs> Dobra, nie przedłużając, przejdziemy sobie teraz już do drugiej części. I mówisz, że analizujemy montaż kotła gazowego. Montaż kotła gazowego. <coughs>
Robiłeś badania na COVID?
No właśnie, wiesz co, ja już COVID miałem w grudniu, ale teraz coś mnie od kilku dni zaczęło znowu rozkładać, ale to...
No to koklusz, to już zwykły koklusz.
Tak. Dobra, jak długo trwa wymiana tego kotła?
No jedną dniówkę zazwyczaj. Wymiana z gazowego na gazowy dniówkę, nie?
Dobra, czyli dwie osoby, jeden dzień i tą jedną dniówkę, którą tam sobie zaznaczyliśmy, tak?
Razem 20 godzin, tak, dokładnie. Dwie osoby.
Dobra. Automatycznie kalkulator nam podpowiedział, że koszty firmowe, zmienne i stałe, przyporządkowane do tej pracy, to już jest 1272 zł.
I to jest razem, one wciąga te koszty, które my mamy pośrednie tam między ZUS-y, nie ZUS-y, to wszystko, tak?
Tak, przyporządkowane tej usłudze, ale to jeszcze nie wszystko.
To jest.
Ile dojazdów tam będziesz miał? Jeden dojazd.
No nie wiem, bo czasami się robi, no średnio lub zrób 20 kilometrów.
Jaki dystans?
20 kilometrów.
No średnio, bo czasami się robi 5 od domu, a czasami się robi 40 od domu, nie?
Jasne. Jaką stawkę? Jaką stawkę godzinową? Przepraszam, kilometrową po podwyżkach?
Znaczy serwisy średnio płacą, serwisy płacą średnio złotówkę za kilometr netto.
Tak złotówę zawsze się przyjmowało, nie? Chyba. Mhm, dobra.
Średnio, bo niektórzy płacą 0,9.
Mhm. Dobrze. I teraz tak, no delegacje diety nam tutaj nie wchodzą.
Nie ma, nie ma.
Czy jakieś materiały pomocnicze tutaj zainwestujesz? Nie wiem, jakieś pasty, pakuły, rzeczy, cuda niewidy, takie kosztowe.
No zazwyczaj jest tak, coś takiego, nie?
Czyli jakieś takie koszty, powiedzmy sobie, materiałów pomocniczych. Dobra.
Znaczy, no troszeczkę więcej wyjdzie niż, bo tam wiadomo, jakieś kształtki, takie rzeczy, no nie każdy kocioł.
Nie, nie, wiesz co, właśnie i teraz zobacz, jeżeli tu mamy następną pozycję, zakup materiałów, nie?
Aha.
Tutaj mi bardziej chodziło, tu oczywiście te nagłówki każdy może sobie zmienić, napisać, cześć Arek, może napisać co chce, nie? To jest moja propozycja, żeby to sobie tutaj rozpisywać w ten sposób. I teraz każdy zrobi po swojemu, albo faktycznie tutaj po tej stronie kosztowej, po kosztach operacyjnych wpisze koszt zakupu materiałów i urządzeń i później po prawej stronie w przychodach wstawi ile za to kasuje, albo możemy pójść metodą uproszczoną, taką jak ja w tej chwili zaproponuję, czyli tutaj sobie tylko wpiszemy to, co poszło z naszego samochodu, z naszej torby, coś, co za klient, wiesz, nie kasujemy, to było elementem takim składowym tej naszej robocizny.
No.
Przy kotle może to nie ma zbyt dużo rzeczy, ale jak już montujesz coś większego albo całą instalację, to zawsze się zużywają jakieś takie rzeczy, które po prostu masz, nie? Począwszy od pasty, czy lutów, czy takich rzeczy. Dobra, skupmy się na tej części przychodowej. Robocizna, sama robocizna, bez zysku z materiałów. Mówiłeś, że jest między 1200 a 1800 zł, tak?
No i przyjmijmy średnią tak 1500 na przykład. Tylko że aha, bo to już z materiałami jakimiś tam jest, nie? To jest to liczone.
Nie, no aha, no 1200 z materiałami to chyba mało trochę, co? Czy nie?
Znaczy, no 1000, znaczy zależy, jeżeli tam ktoś ma do wymiany kocioł na kocioł, można powiedzieć, gdzie podejścia są to samo, no to trochę dużo już wtedy wychodzi, nie?
Mhm.
Ale tak zostaje, nie?
Dobra, 1200 zł wpisuję samą robociznę. Jeżeli masz zysk z tego kotła, czyli gdzieś kupujesz w hurtowni i później go sprzedajesz, jaki zysk na tym urządzeniu, jaką marżę możesz narzucić na samo urządzenie?
Przyjmijmy, że klient kupił kocioł.
A, dobra, czyli klient kupił kocioł, mamy 0. No i te drobne materiały, które kupimy, załóżmy ich wartość będzie 500, ale tutaj wpisujemy tylko zysk z tych materiałów, bo tutaj nie?
No zazwyczaj takie filtry tam podchodzą, czy coś można dorzucić, nie?
No to ile tam z dwie stówki zostanie marży na taki kocioł?
No niech będzie na same zawory, na przykład nowe, świeże zawory, żeby pod kocioł podrzucić, no czyli do 300 niech będzie, no już.
Ale ja mówię tutaj tylko o zysku.
Z tych materiałów.
Aha, zysku.
Bo jeżeli chcesz wpisać tutaj 300 zł, że tyle kosztuje.
A zysku z materiału. Nie no, nie były materiały, znaczy zysk, tylko aha, przychód netto.
Jeżeli chcesz wpisać nie zysk, tylko przychód, to tutaj ok, wpiszmy te 300 zł, ale wtedy tu musimy wpisać koszt tych materiałów, nie? No i jak gdyby zysk nam się sam wyliczy.
No właśnie, o to wolałbym tutaj wpisać na przykład 200-300 zł.
Dobrze, to tutaj wpisujemy, że załóżmy za 200 zł to kupiliśmy, a za 300 zł to sprzedaliśmy, krótko mówiąc, ok?
Okej.
Dobra, czy jako instalator, cześć Jarek i cześć Piotrek, widziałem, że doszliście. I teraz jeszcze, czy jeszcze jakiś dochód jest, jakaś prowizja na przykład dla instalatora z montażu tego kotła wypłacana przez producenta. <clears throat> Wiesz, czasami są jakieś serwisówki. Ja nie mówię o takiej kasie za uruchomienie kotła, tak, ale wiem, że tam niektórzy producenci coś tam dorzucają, nie? Że jak zamontujesz kocioł.
Znaczy są na pewno jakieś talony, no nie, od kotłów, nie?
Mhm. No to nie wiem, no to przyjmijmy, że co, że stówkę jakąś tam mamy jeszcze z jakiejś prowizji.
Bo, znaczy średnia to niech będzie ze 150 chyba może, nie? Bo ona jest nawet tam w granicach na przykład przy Goldach to jest 300 zł, nie? Netto.
Mhm.
Przy takich tam jeszcze
Netto, netto. Mhm. Dobra.
najmniejszych kotłach to chyba 150, już nie liczymy tych podgrzewaczy.
Mhm. Dobra. A więc tak naprawdę nasze obliczenia już w tej chwili są gotowe, nic więcej nie musimy wprowadzać i możemy spojrzeć na nasze liczby. A więc zaczynając od początku, <clears throat> pierwszy licznik nam pokazuje, że wszystkie koszty naszej firmy to jest 22 tysiące, a tą usługą pokryjemy 5% naszych wszystkich kosztów, a więc 1200 zł. Dostępnych tych jednostek, co sobie określiliśmy wcześniej, mamy 352, a w tą usługę inwestujemy 20, tą jedną dniówkę. Minimalna stawka, jaką sobie określiliśmy wcześniej, to jest 63 zł, a tutaj wyciskamy z tej usługi 69 zł za każdą godzinę, a więc mamy 5 zł jak gdyby wyżej niż to, co jest naszym takim minimum, żeby nie być na minusie. A więc narzut na tej usłudze wyszedł nam niecałe 7%, 6,95, a więc realny dochód, Marcinku, z tej usługi to jest 100 zł. Jak to interpretować? Otóż <clears throat> 100 zł to jest coś, co zostaje dla twojej firmy na plus, bo wszystko inne wydałeś niemal natychmiast, tak? Ponieważ zapłaciłeś pracowników za sprzęt, za paliwo, swoje wynagrodzenie wypłaciłeś, a więc twojej firmie, czy też potencjalnej firmie, którą braliśmy tutaj pod uwagę, zostaje 100 zł.
No i teraz, <clears throat> czy to jest 100 zł takie prawdziwe? To możemy się jeszcze na chwilę wrócić.
Szczęka mi opadła.
<laughs> Zobacz, jeszcze się teraz powinniśmy wrócić do naszej tabeli kosztów stałych i powinniśmy wkalkulować, ile w ciągu roku na przykład inwestujemy w sprzęt. Załóżmy, że byłoby to, nie wiem, 5000 złotych, tak? Że w ciągu roku kupujemy sprzęt, czy remontujemy, czy cokolwiek robimy za 5 koła, <clears throat> to żeby nam wliczyło to i jak gdyby ten koszt, jaki ponosimy, żebyśmy mieli szansę na to zarobić, krótko mówiąc, to teraz te 5000 powinniśmy sobie przemnożyć przez 12 miesięcy, to nie wiem ile do końca będzie, ale żeby było nam się pewnie 600 złotych, dobrze mówię? Ale chyba nie. Chociaż nie wiem, Bartek nam podpowie, ile to jest. <clears throat> O, cześć, cześć Darku, dzięki za dobre słowo. A więc mamy amortyzacja sprzętu. Rozumiesz, Marcinie, ten mechanizm, żebyśmy sobie, bo jeżeli nie uwzględnimy kosztów, jakie nie są takie namacalne koszty, to co miesiąc tego nie wydajesz.
Dokładnie. No, to mamy tam na razie tylko wpisane te nasze podstawowe koszty, nie?
Tak?
Tam ZUS-y, nie ZUS-y, księgowość, nie księgowość.
Tak. Dokładnie. Tak samo urlop twojego pracownika. On w ciągu roku też wykorzysta ten urlop, też musisz na niego kiedyś zarobić. To nie jest taki prawdziwy koszt, że co miesiąc za to płacisz, ale musisz kiedyś na to zarobić. I teraz, żeby to wkalkulowało ci się w twoją robotę, to też widzisz, <clears throat> proponuję, żeby policzyć sobie, ile ten jego urlop w ciągu roku kosztuje, a kosztuje tyle, ile jego cała wypłata, czyli te 7700. <clears throat> Teraz to trzeba byłoby podzielić przez 12 i też by nam wyszło, ile miesięcznie powinniśmy, nazwijmy to, odkładać sobie na ten jego urlop, tak? Czyli żeby być precyzyjnym, ja sobie włączę kalkulator. Zaraz mi syn się przyjdzie zapytać, kiedy będzie kolacja, bo już mi się pytał przed chwilą, a mówię za chwilę. 7000 złotych podzielimy sobie przez 12, a więc 583 zł wstawię jako
Ale to wylicza 7700 jako miesięcznie?
nie, 7000 <clears throat> brutto będzie kosztował cię tyle urlop, tak? Bo za 20 tam parę dni urlopu zakładam, że będziesz musiał mu wypłacić, czy też trzeba będzie wypłacić pracownikowi, jak pójdzie na urlop, tak? No bo ma 20 tam parę dni urlopu, może to będzie trochę mniej. To okej, to dajmy. I teraz ten urlop musisz na niego zarobić w ciągu roku, prawda? A więc proponuję, żeby podzielić to, co wypłacisz za urlop pracownikom przez 12 miesięcy i wtedy co miesiąc, jak gdyby w tych usługach będziesz miał to wkalkulowane. Nie wiem, czy dosyć jasno tobie to tłumaczę.
Ale podobnie jak ze sprzętem, jeżeli coś w ciągu roku kupujesz i ma to jakąś swoją taką całą wartość w ciągu roku, no to musisz to jak gdyby sobie rozłożyć na 12 miesięcy i nazwijmy to w ratach na to nazbierać. I tak samo tutaj, jeżeli urlop cię wyniesie w ciągu roku 5 tysięcy, który będziesz musiał wypłacić, czy 6, to rozłóż to sobie na ten jak gdyby jednostkowy koszt w miesiącu, krótko mówiąc. I teraz zobacz, jak dodałem te rzeczy, które powinny ci się w ciągu roku amortyzować i wejdziemy teraz sobie na tą, proszę ja ciebie, wynik finansowy, to zobacz, no jeszcze jesteśmy na plusie, ale już nie zostało ci 100 zł, tylko 44 zł. Rozumiesz?
Ale liczymy tylko tą jedną robotę, tak?
Tak, tak, no liczymy teraz tą jedną robotę, nie?
Aha, tylko wymianę kotła, rozumiem.
No. Wiesz, to są teraz takie dosyć proste zabawy, no bo mówimy o pracy trwającej jeden dzień i o stosunkowo łatwej do przewidzenia, jeżeli chodzi tutaj o taką, wiesz, zmienność, jeżeli nie?
To, no rozumiem, bierzemy to w skali roku, ale nie liczymy to w skali jednego dnia.
Tak. I teraz tak. I na tym polega przewaga tego kalkulatora, że tutaj możemy wliczyć koszty ukryte, o których na co dzień nie myślimy, bo dla ciebie to było, a czy to będzie 1200 czy 1000.
Tak, zarobiłem tyle i tyle, nie?
Tak, bo skasowałem 1500 zł, nie? A załóżmy, mógłbyś wziąć od klienta 50 zł tam za coś dodatkowego i machnąłeś ręką, bo mówisz, dobra, ja to panu zrobię, bo tak i tak to robię. Ale jak masz świadomość tego, że z tej usługi summa summarum na końcu zostanie ci 44 zł, to na to 50 zł już inaczej spojrzysz, jeżeli przyszłoby teraz to skasować, prawda? Albo upomnieć się, czy też wywalczyć, krótko mówiąc, no bo bardzo często jest też, że musimy o to sobie zadbać. I bardzo też istotna, uważam, w tym kalkulatorze jest ta korekta, czyli nie oszukiwać się, że wszystkie te godziny jesteśmy w stanie sobie, wiesz, że wszystkie 440 godzin byłbyś w stanie wypracować.
A to tak,
Po to jest ta korekta, żeby powiększyć jak gdyby ten jednostkowy czas, koszt pracy, nie? Tą minimalną stawkę.
rozumiem.
<clears throat> No i dobrze, no i wyślę Ci za momencik ten kalkulator, pobaw się w domu i oczywiście z wszystkimi
Ja wam za miesiąc czasu dam znać.
<laughs> i za miesiąc czasu daj znać, dokładnie. Zadaniem teraz Twoim w ciągu miesiąca właśnie, jak sobie określisz to tak jak tutaj, że Twój miesiąc będzie składał się z 352 jednostek takich kosztowych, jednostek pracy, to Ty musisz w ciągu, tak, na dwie osoby, tak, to musisz teraz w ciągu miesiąca te 352 rozpisać na poszczególne roboty.
Czyli to są dwie osoby, tak? Bo on mi zliczył dwie osoby.
I wtedy tak naprawdę będziesz miał świadomość, czy też to potwierdzenie, że zarobiłeś na swoją firmę.
Znaczy, wystarczy mi tydzień, jak sobie zrobię tydzień. Jak zrobię tydzień, to już będę miał świadomość.
To tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Mógłbyś to nawet sobie liczyć.
Nigdy na to nie patrzałem.
Mhm, dokładnie. Ja mam nadzieję generalnie na dwie rzeczy. Przede wszystkim jest taki gdyby generalnie problem i ja sam kiedyś wpadłem w taką pułapkę, że nie licząc tego, bardzo często można się zapędzić w kozi róg, bo wiesz, przepływ kasy jest co miesiąc, prawda? Bo przecież jest następna robota, jest następny klient i tak dalej i nie widzisz tego, że zostało ci 66 zł, bo załóżmy masz 2 czy 3 tysiące już z kolejnej roboty. Tylko że prędzej czy później rozliczenie tego okresu, czy też trzeba się rozliczyć z każdej złotówki, prędzej czy później. I właśnie mam nadzieję, że ten sposób liczenia przede wszystkim tak, zapobiegnie zbyt niskim stawkom, że firmy, które zaniżają niepotrzebnie te stawki i robią to nieświadomie, bo myślą, że je stać na to, nie będą tego robić, a więc globalnie poprawimy jakby trochę tutaj stan stawek i to się wszystkim na dobre odbędzie. Dwa, firmy <clears throat> zobaczą, jaką mają faktyczną rentowność i to nie jest tak, że zawsze będzie szło podnieść cenę, ale przy takich większych robotach, gdzie robi się to przez parę dni i iluś pracowników, skłoni do myślenia, czy można zrobić to szybciej. I trzeci obszar to jest ta kwestia właśnie, ile tych godzin w czasie miesiąca tracimy, nie? Jakbyśmy zrobili sobie symulację, ale to ja poproszę na przykład <clears throat> osoby, które montują pompy ciepła, żeby dały mi znać. Bardzo chętnie bym się z taką osobą umówił i byśmy sobie przeanalizowali taką rzeczywiste warunki montażu pompy ciepła i tam zobaczymy, <clears throat> ile faktycznie z montażu pompy ciepła zostaje i jak bardzo zmieni się zysk, jeśli się na przykład uda to o dzień przyspieszyć, nie? Takie elementy, czyli to jest ten...
Piłkarze na murawie. Czytam komentarze.
Tak.
<laughs>
A propos, oglądasz dzisiaj mecz, czy nie?
Siedzę przed telewizorem.
A, czyli już czekasz. No dobra.
Znaczy nie czekam. To oni przyszli do mnie.
A Marcinie, do tej pory korzystałeś z naszej matrycy chyba, nie? Tylko?
Tak, bardzo, bardzo mi fajnie wylicza.
No to super.
Do podłogówki jest the best.
To ja mam nadzieję, że również i kalkulator Ci podejdzie. Wyślę Ci go zaraz po tutaj naszym spotkaniu. Wrzuć dane i pisz do mnie, czego nie będziesz rozumiał. A ja kolegom wszystkim serdecznie dziękuję, którzy dzisiaj z nami byli.
I teraz tak, no ten kalkulator oczywiście możecie zrobić sobie w Excelu, bo to nie jest żadna trudna rzecz, nie? I tutaj nie chodzi o to, żebyście zawsze i tylko korzystali z tej formuły, ale wiem, że nie wszyscy umieją tego Excela sobie zrobić, nie wszyscy mają licencję Excela, stąd można również ten kalkulator u nas na Mocnej Firmie kupić i on jest przeceniony do końca listopada, jak dobrze pamiętam, kosztuje tam dwie stówki. A więc jeśli ktoś by chciał sobie w ogóle sam go w Excelu zrobić, to proszę do mnie też się odezwać, ja powiem, jak te formuły się liczą, żebyście nie musieli kombinować, więc tutaj jak gdyby to nie jest żadna wiedza tajemna. A właśnie jeżeli ktoś by miał ochotę, czas i chęć ze mną się umówić i byśmy policzyli pompę ciepła, to ja w zamian za to za darmo oczywiście ten kalkulator takiej osobie przekażę. I myślę, że damy też wartość naszej społeczności, żeby no i zainspirujemy do wyliczania i do kontrolowania tak naprawdę wszystkich obszarów w swojej firmie.
Ja mogę tylko powiedzieć, że matryce do podłogówki są naprawdę rewelacyjne.
Marcin?
Wyliczają nam, wpisując nam metry kwadratowe, tak nam wyliczają materiał, rozstawy, wpisując rozstawy rurek, jest naprawdę, robią za nas naprawdę, można powiedzieć, 50% roboty.
No to bardzo Ci dziękuję.
Nawet można powiedzieć więcej.
Mhm.
Ale ja jestem bardzo zadowolony.
Super, bardzo Ci dziękuję. Arturowi tylko odpowiem, napisał, że fajna sprawa, ale nie dla firm instalacyjnych, przy firmach serwisowych raczej to się nie sprawdzi. Marcin też ma firmę serwisową i też o tym chwilę rozmawialiśmy przed wejściem. Myślę, że się nie sprawdzi stricte dla firmy serwisowej, bo tutaj by trzeba było na pewno inaczej.
Znaczy my mamy tylko część kosztów gwarancyjnych, a część pogwarancyjnych, nie?
Mhm.
Dlatego to nie, to są, część nam płaci producent kotłów czy tam czegoś,
Tak, ale inaczej, metoda liczenia musi być bardzo podobna, bo też w usługach serwisowych trzeba ten element,
ale tego nie możemy sobie przewidzieć.
tak, tylko że też trzeba tą cząstkę kosztów stałych rozłożyć na jakieś drobne i obciążyć każdą usługę, jak przegląd, jak naprawa i tak dalej, a więc troszeczkę inaczej trzeba byłoby ten kalkulator zrobić i myślę, że pokuszę się i spróbuję coś takiego wyliczyć, żebyście wiedzieli, czy na przykład opłaca się robić 20 przeglądów po 150, czy może lepiej zrobić 15 po 160 zł, tak? I przy progu ilu uruchomień bądź ilu napraw jesteście powyżej kosztów firmowych, a od którego momentu na przykład zarabiacie. Taki mógłby być efekt wyliczenia nie? Z takiego kalkulatora serwisowego. Cześć Michał, cześć, witam Ciebie serdecznie.
<laughs>
Jak obstawiamy wynik dzisiaj meczu? Bartek, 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 chodź tu do nas.
Do przodu, do przodu, żeby było...
Nie masz kamery, ale możesz nam powiedzieć, ile wygramy dzisiaj.
No.
Bartek, przywiozę ci kamerę.
<laughs> No dziękuję. Na razie myślę, że tak jest okej. Ile obstawiam? Myślę, że jakąś trójeczkę, 3-0 chyba.
A ja 2-0, ja 2-0.
Tak bym strzelał. A ciekawe, czy ten Cash tam, jak on się nazywa? Matt Cash chyba, czy coś takiego, no? Ciekawe, czy zadebiutuje.
A, ten Anglik to jest chyba, tak? Znaczy babcie miał Polkę.
No, Polak już teraz.
No tak, to mi dzisiaj Nikodem coś wspominał o tym.
No dobrze, mecz się zaczął, także.
No, dobra.
Oni się już bujają.
A, kociaki.
Ale tak swoją drogą to chyba czerwona kartka przed chwilą padła. 30 sekunda.
Dla
No
No, coś tam było.
naszych.
nic, to tym bardziej trzeba oglądać.
Dobra, trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. Hej, hej.
No, na razie, hej, hej.